Cześć, dzień dobry, kłania się BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Przed Państwem załadunek podajnika mas bitumicznych Vögele Super MT3000-2i Offset. Adaś za sterami, przygotowanie, wyrównanie i już będzie wjeżdżał za chwilę na najazdy. Tutaj trochę hałasują chłopaki, dlatego że trwają prace serwisowe różnych maszyn. Tu trzeba pamiętać o tym, że podajnik wjeżdża praktycznie na pełną szerokość zestawu, więc trzeba brać to pod uwagę, że on tymi gąsienicami całkowicie nie będzie oparty na lawecie. Tu Adaś sygnalizuje kierowcy, że maszyna się zatrzęsie i trzeba będzie uważać. Trochę tu Adasiowi ściągnęło ją. Na szczęście tutaj najazdy można szeroko rozstawić, ale już sama laweta jest wąska. No i ten newralgiczny punkt, czyli przełamanie. Za chwilę do niego się zbliżymy. Zawsze lubię załadunek podajnika, no bo ta maszyna jest naprawdę duża, długa i nieźle potrafi nią bujnąć. Teraz Państwo prawie, że widzicie ją w całej okazałości, trochę z większej odległości i w tej chwili ona się położyła, lekko pobujała i jak się uspokoi, to Adam pojedzie dalej, tak żeby załadować ją do końca na lawetę. Natomiast ten najgorszy moment mamy już za sobą i tak jak mówię, tutaj ona się porusza mniej więcej na 2/3 gąsienic na lawecie. Sami możecie zobaczyć, że tutaj ta gąsienica jeszcze trochę wystaje. Jeżeli szukacie firmy, która zapewni Wam pracę podajnikiem mas bitumicznych, serdecznie zapraszamy do kontaktu. Oferta wraz z wykwalifikowanym operatorem. A jeśli szukacie firmy, która Wam naprawi maszynę, wyremontuje, również zapraszamy do kontaktu. Usługi serwisowe w pełni. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.